Ceny w Chorwacji 2024. Idziemy właśnie na zakupy do Tommy'ego, więc zabieram Was ze sobą i pokażę Wam, czego możecie się spodziewać w tym roku. Na początek zobaczmy tutaj owoce i warzywa. Tu mamy jakieś jabłuszka za euro 50, euro 60. Dla przypomnienia w Chorwacji mamy teraz euro. Czerwona cebula za 1,50, za 1 zwykła i ziemniaczki za euro kilogram. Tu brzoskwinia na promocji za 1,70, czerwona papryka za 3,50 i taki zestaw na zupę za 1,30 euro. Tu mamy jeszcze takie warzywa, jakaś marchewka. Zobaczcie. I stąd wchodzimy od razu w dział alkohole, to Wam pokażę. Tu mamy Prosecco. Nie będę wymieniać każdej rzeczy z osobna, bo za długo by to trwało, ale tak Wam pokażę pomału, mniej więcej, żebyście się zorientowali, jakie są ceny. Tu mamy wina. Z tej strony piwo mamy za 1,20 piwo ożujsko w butelce, a mamy też za 6,29 zgrzewkę w puszce. Następnie tu mamy Karlovačko, to są chorwackie piwa. I mamy za 6 euro, mamy zgrzewkę 4 albo jedno za, zaraz zobaczymy, bo nie ma ceny. O, tu są takie jeszcze piwa. Zobaczmy, Karlovačko jedno ile kosztuje. O, nie ma tutaj akurat. Nie, jest za 1,15. I tu jeszcze ożujsko, taka mała zgrzewka za 6 euro. Stąd przechodzimy na wodę. Za 2 euro jest taka duża. Red Bull też za 2 euro. Mamy soki. Sok, zobaczcie, jabłkowy za 2 euro. Pomarańczowy za 2,80. Zobaczmy słodkie napoje. Tu u góry są ceny, ok, czyli Fanta jest za 2,20 i cola też za 2,20. Taka mała woda niegazowana, jedna za 90 centów. Tu mamy duże zgrzewki, woda jamnica za 93 i Jana też za 93 centy. Przejdziemy tutaj wędliny, bo są obok. Mamy parówki za 2,75. Jakieś kiełbaski, wędliny.
To Wam tak pomału pokażę. Mamy mięso na wagę. Ale zobaczmy pakowane, po ile mniej więcej jest. Filet z kurczaka za 6,20, tu jakieś mielone za niecałe 5 euro. Cały kurczak 3,32 za kilogram. Zobaczmy, po ile są jajka. Jajka różnie. Tu mamy za 3,80, za 3,60. Przechodzimy na masło. Więc mamy masło za 4 euro. W mojej ocenie bardzo dużo. 2,30, 3,30, 3,50. Jakieś margaryny są na przykład za 2 euro. Mamy tu od razu nabiał, to Wam pokażę cenę mleka. O, tu są akurat jogurty, nie, jest też mleko. I mamy za 2 euro mleko. Zobaczmy, po ile są jakieś jogurty naturalne. Za 50 centów, za 80. Tu jakieś do picia za 1,50. Zobaczmy takie zwykłe owocowe za 63 centy. Zobaczmy tutaj jakieś przekąski, chipsy. Mamy tu za euro, 1,75. Zobaczmy jakieś Lay's za 2,30. Idziemy dalej. Mamy dział. O, tu mamy jakiś dział z kosmetykami. To zobaczmy, po ile są kosmetyki. Tu Wam tak pokażę ogólnie jakieś szampony. Mamy żele pod prysznic. No tak gdzieś 4,50, 5 euro. Tego typu rzeczy. Pasty do zębów. Są jakieś tanie za euro, ale są też droższe za na przykład 5. Produkty dla dzieci. Zobaczmy, po ile jest jedzonko. Mamy za euro 20, za euro 80 takie słoiczki. Tu za 1,84 też. Zobaczmy jakieś saszetki. O, są z takiej firmy tylko za 1,50. Mleko 20 euro, 14, tu nawet za 10. Jeszcze zobaczmy, po ile są pieluszki. O, jeszcze w międzyczasie są kosmetyki. Możecie zobaczyć, po ile są kosmetyki dla dzieci. A pieluszki No to mamy takie mniejsze paczki za 10, 11 euro, za 20, 21. Ja na przykład te używam, to mamy niecałe 12 euro. Tu mamy dział ze słodyczami, to zobaczmy, po ile są jakieś ciasteczka. Mamy tu za na przykład 1,20 takie delicje, jakieś wafelki. O, wafelki tu w Chorwacji mają bardzo dobre. Mamy tu różne firmy. Te są świetne. Ta firma i one kosztują na przykład 3,20 taka paczka. Tu mam taki dział z różnymi słoikami. Zobaczmy, ajwar, tutaj chorwacki. 4 euro kosztuje. 4, ten 5, 12, a tu nawet jest jakiś taki droższy za 11. Jakieś sosy. Zobaczcie. Ketchup. A nie ma ketchupu tu akurat, ale są takie inne sosy. Z tej strony różne takie kasze i tego typu rzeczy. To Wam tak ogólnie przejadę, pokażę ceny. Cała lodówka z lodami. Powiem Wam, że ten szlak mrożony to jest świetne do kawy i kosztuje taki za 2 euro. No tu mam takie różne lody. To Wam tak ogólnie pokażę, zobaczcie, takie ceny. Na przykład jakieś takie na patyku 6 za 6 euro. Tu mamy mleko roślinne, to mamy za niecałe 3 euro, 3,40. Tu mamy jakieś makarony przeróżne. To mamy takie duże paczki, zobaczcie. Jakieś tam 3-4 euro. Jakieś takie zwyklaki malutkie za euro 30. Znalazł się i ketchup. Mamy za 2 euro taki ketchup. Tu mamy cukier i cukier jest za 1,20. Zobaczmy jeszcze jakieś oliwy, oleje. Olej akurat niedrogo, za 1,30, najtańszy taki zwykły olej. Mam jeszcze różne oliwy. To tak różnie 10, 12, 15, 17. Kawa. To zobaczcie, mamy 3 euro, 3, tu jakieś większe są za 5 euro. Zobaczmy, rozpuszczalna. Mała za 7, a większe są za 11, 12, 10, 13. Tu mamy mleko w kartonie za 1,25 takie mleko.
A w tym konzumie jest jeszcze taki wielki dział deli, gdzie są przeróżne wędliny. To tak szybko przejadę. Zobaczcie, za kilogram taka mortadela po 10. Tu jest taka z oliwkami. Tu są jeszcze różne sery. Tu mamy cały dział z piwami, przeróżne piwa. To Wam tak pokażę ogólnie jakieś ceny. Poza tymi, które już wymieniłam. Ale idziemy na dział, gdzie są alkohole mocne. I zobaczymy tutaj ceny w Tommym. Więc mamy na przykład gin, wódkę. Tu mamy jakieś smakowe alkohole. I tu mamy rum i whisky w takiej cenie. Więc tak prezentują się ceny w supermarkecie Tommy. Jeśli film był dla Was pomocny, podobał Wam się, to zostawcie łapkę w górę. No i polecam też śledzić kanał, jeśli interesują Was treści, filmy z Chorwacji. A na dziś to tyle, cześć i widzimy się następnym razem. Pa!